How many times you watched that thing? Guess you really miss her.
Cześć, witam was wszystkich ponownie w Dead Space'ie. Chyba nie udało się. Czegoś? Cóż tak. Trochę to postrzelałem, przyznaję. Głównie dlatego, że się przestraszyłem w horrorze w nieokreślonym kształcie i widoku, że się stanie, kiedy cię załatwią i to nie będzie dobra rzecz. Tylko dlatego. Można być tam tak, idziemy na razie tu. Ale w sumie
Mr. Clarke, I need to speak with you. My name is Terrence Kyne, Dr. Kyne. Listen to me. There isn't much time. If you really can repair the shuttle, there is a better use for it than just running away. You must understand, the forces at work here are greater than you can imagine. If you leave now, you condemn all humanity. The planet will never stop, never rest unless the marker is returned. Don't you see? The church is wrong. This is all a trap. I've seen it. Please, you must help me.
spoko, stary, nie ma problemu. Zresztą strasznie jeśli dlaczego nie się pomóc w różny sposób. Teraz no nic. Tak nie potrzebuję aż tyle. O, chyba znowu przeładowanie. No nic.
Tak nie Proszę bardzo, rewolwer. Co to jest? Gdzie?
This is Commander Cadigan. We have hostiles on board. This is not a drill. Hostiles are alien. Repeat, alien and extremely dangerous. All personnel have weapons ready and fire at will.
Za gówno. Strzelnica. Okej. Jeden minus. Dobra, nie więc w ogóle są ochota, żeby z nią chodzić normalnie po statku. Bo... Ale mi teraz jest... No nie, to jest strzelnica. Jakie bronie, spójrzcie. No ciekawe, szkoda, że nie mam do nich kluczyka, do tych szafeczek. Kto wie. Szafka, co to jest? Na środku to nie jest... Nie. Tak stało. Zobaczymy. Czy ja właśnie nie zwróciłem uwagi, że to bardziej na mnie. No jeszcze raz. Zmieniam stronę. O.
Wiedziałem, że warto rozwijać dalej kamerę wtedy, ale nie chcę. Jeżeli nawet, to nie chce mi się tego od nowa robić. Karabin. Przeładowanie albo pojemność. Nie, to nie jest dla mnie. 100 pocisków. 100 pocisków. Nie, właściwie to sobie, znając samego siebie, zaraz zrobię sobie krzywdę. Nic się nie stary. Chyba to był jakiś... No, gość chyba się zżył z tą nogą. Zamiast patrzeć, jak ona umiera. No nic. Zrobię sobie cięcie. Ale ja wiedziałem, żeby nie przechodzić przez czerwone. Rzucać tak na dół. Świetny mamy. Zarażony. Idealnie. Nawet nie zwróciłem uwagi. Nie zwróciłem na tego leszcza uwagi. O, ty, patrz. Poczekaj chwilę. Po drugiej stronie.
A dobra. Chodź. Widzicie, spacery się opłacają czasami. O, a Magister włączył na przykład stoper. No. Więc. Widzicie, oni nie mieli magistra inżyniera na swoim statku. Widzicie, jaka to dziura? Tak samo jak nasze, ale to nie ma. Magister inżynier musi wejść i zrobić robotę. No cześć, co u ciebie?
Skończyliście się? No nie wiem, fajnie, że dostałem tyle ammo, ale czuję, że dwa razy więcej wystrzeliłem. Nie żeby coś. No i...
Lockdown lifted.
Skończyło się dużo. 20. Możemy być nawet na plusie. Chciałem wiedzieć, ile ammo miałem wcześniej, ile mam teraz. Plus lub tutaj mogę powiedzieć, że jestem zaryzykowałbym takie stwierdzenie. Się jeszcze przejdę. Kto wie, co można znaleźć tutaj. Idziemy dalej, co jest to? To znowu. Rozumiem aluzję. Powoli to ammo z każdym upgrade'em będzie coraz bardziej przydatne. To? Zdaje się, że w tym momencie nie wymanewruje i wszystko to automatycznie coś. To jest chyba zalany. Tylko przewrócone krzesełko i coś. Wziąłem podstawę. To tyle. Wystarczy. Będziemy co czas. Chcę zobaczyć pewne rzeczy. Wiecie, to jest jeszcze jest spokojnie. To przynajmniej stacja. Ale włączasz. Chyba to wszystko. Postawię sobie jakieś takie rzeczy, ale plus jest taki, że nie muszę to kupować. Nie czuję potrzeby.
Kupowania w tym momencie. Normalna sprawa, ludzie mają różne hobby. Save, wybaczcie. Ja już bym był pizdą, ale po takim starciu to nawet bym, kurczę, zapisał, wiecie? Cześć wszystkim. Witam was. Poczekajmy chwilę, nie idźmy dalej w grę. Prawdopodobnie jesteśmy teraz w środku odcinka. I to jest najlepszy czas, żeby was wszystkich bardzo przeprosić za to, jak jest ostatnio z jakością tych odcinków. Bo to moja wina, po prostu z jednej strony nie byłem przygotowany na tak... No nie przygotowałem się, po prostu nie przygotowałem się do odcinków, nie starałem się jakoś z jakością tych nagrywań, z ich częstotliwością i w tym momencie nawet specjalnie nie mam jak naprawić tych swoich błędów. Ale cóż, no, mam nadzieję, że te kilka najbliższych misji uda mi się rozegrać ponownie. Tak. Znowu biegający pan. Znowu, zgadnijcie dlaczego znowu. Tak, to wszystko nagrywam od nowa. Tym razem mam nadzieję, że dźwięk będzie się zgadzał. I co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic. Wiem, jak to dalej będzie wyglądało przez jakąś najbliższą godzinę gry. Właściwie to trochę mniej, bo powiedzmy, że nie byłem najlepszym graczem przez ostatnie chwile. I wiem, co się tutaj będzie działo. Ale spokojnie. Z drugiej strony oszczędzi nam to trochę czasu, bo muszę wam powiedzieć, że nie było tutaj tak najłatwiej. W ogóle jakoś tak ostatnio muszę wam się przyznać, że opuściłem się strasznie w tych nagrywaniach. Dlaczego? Nie wiem. Ale kurczę, postaram się to naprawić. Musicie tylko być troszeczkę cierpliwi, wyrozumiali. Tutaj właśnie trzeba rozwalić te Nie mam pojęcia, co to jest. Obwody elektryczne. Mniej więcej w tym miejscu zginąłem. Nie ogarniałem, że cały czas będzie mnie to wszystko palić i skąd dokładnie dobywa się ogień. Ponieważ w tym momencie to wystarczy stać dokładnie za przedmiotem. Nie wiem, co to jest nawet. Który prowadzimy, żeby być pod osłoną. Tylko że płomień wydobywa się ze środka, więc w miarę jak się przybliżamy, trzeba się kierować delikatnie na bok. I na początku tego nie ogarnąłem. O, proszę bardzo, już byliśmy za blisko brzegu. Spokojnie. Tym razem od tego nie zginę. Oszczędziłem nam właśnie jakieś 15 minut. Tylko że teraz wszystko pójdzie w pizdu na tym statku. No tak, tak już jest.
Is that it?
Ludzie biegają.
You got it? Oh my god!
Statki lecą.
You got it! That's the piece we need. Get to the crew deck.
Tak, już idziemy. Mamy to, co chcieliśmy, nawet nie wiem dokładnie co, ale to nic. Tutaj jeszcze dobrze pamiętałem. O, proszę bardzo, nasz stary znajomy.
I've been trying to reach you. My phone went out. You got the singularity core, that's us to get out of here. Get that core on the shuttle! Don't wait for me! Oh, fuck, you made it.
Tutaj przygoda naszego murzynka się kończy. Czarny zabił czarnego. No teraz próbuję zabić nas. O kurczę. Tutaj chyba też udało mi się zginąć. Nie mogę powiedzieć. O nie, proszę mnie zostawić. O.
No, muszę wam przyznać, że... O kurwa. Myślałem, że ci już zabiłem. Dobra, teraz. Pierwszy raz tego nie zabiłem przy odcięciu ręki.
Lockdown lifted.
Musiałem się wykazać celnością. No nic.
I just lost all of Hammond's vitals. Is he dead? Oh, God. It's just us now, Isaac.
Dobrze, idziemy. Tak jak już wam mówiłem, prawdopodobnie już z miliard razy, mi to się wydaje, że to ta pani jest tą złą.
Warning, catastrophic failure of fuel containment. Evacuate the vessel immediately.
Jakoś tak, nie wiem, przeczucie. W tym momencie mamy oszczędzone jakieś 20 minut gry. Mojej nieudolnej gry.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Tutaj, w tym miejscu, na waszych oczach.
Evacuate the vessel immediately.
Tutaj nasz mały uciekinier. Trzeba było zostać z kimś wykształconym. Zgiń w płomieniach. Jebane studenty.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Idziemy.
Evacuate the vessel immediately. Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Oj tam zaraz.
Evacuate the vessel immediately.
Najwyżej wszystko pierdolnie. Co się może stać? O.
Warning, catastrophic failure of fuel containment. Evacuate the vessel immediately.
Tak, widocznie poszedłem w złą stronę. Jest w ogóle save.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Spokojnie, mamy czas.
Evacuate the vessel immediately.
No, zobaczcie, wszystko ma na sobie jakieś koślawe napisy z Azji. Dobrze, wychodzimy. Zgaduję, że to coś... Oczywiście, po amerykańsku, proszę bardzo. Może pracujemy na kitajskich statkach, ale w duszy nadal mamy białego orła. Oni nie mają białego, czekaj, nie wiem, oreła amerykańskiego, spasionego takiego, taki jest gruby. Taki, no nie wiem, do 200 kilo to jest amerykański orzeł. Tutaj sobie wcześniej biegłem i zauważyłem tego pana. Tak, ja wiem, że emocje sięgają zenitu, zdaję sobie z tego sprawę, czuję to. No ale co zrobicie? Mogę go tylko rozdeptać. Dobrze. Rozdeptany. Mogę zejść też do sklepu. Jestem dzisiaj w formie, to pewnie przez porę.
Sprzedamy trochę rzeczy. Nie, amunicji do piły się nigdy nie sprzedaje, ale do tego już można. Ile? Zainwestowanej, kurde, 60 tysięcy. O, to nieźle. Do tego momentu już, kurczę, nie miałem apteczek w ogóle. Sobie wyobraźcie. I gdyby nie ta potrójna apteczka w moim ekwipunku tam w schowku, to po prostu nie byłoby możliwości, żebym ja, kurde, to przetrwał wszystko. Ale spokojnie, bo to jest koniec rozdziału. Ale my jeszcze sobie ulepszymy, my jeszcze zajrzymy do warsztatu, spójrzcie. I tutaj sobie ulepszymy karabin. Jeden. Pojemność. Patrzcie, jak się to robi. Chwila. Na razie poproszę to. Zobaczcie, jak sobie wykoksiliśmy karabin. Spójrzcie na to. 150 ammo, a to nie jest wszystko. Nie jest wszystko. O, proszę bardzo. I kończymy. Dobrze, mam nadzieję, że tym razem wszystko w nagrywaniu poszło ok. To jest dokończenie tamtego odcinka, spokojnie. Będą jeszcze inne. Gwarantuję wam to. O. To co, żegnamy się. Zostawcie łapkę w górę, proszę was. Co? Tak wiecie. Jak za starych dobrych czasów, kiedy wy łapkowaliście, a ja miałem dobre audio na odcinkach. Co wy na to? Możemy tak zrobić? Dobra, to cześć.